Witajcie kochani na moim kanale Nieznana Ścieżka. Ja mam na imię Katarzyna i dzisiaj przychodzę do zodiakalnych koziorożców z prognozą na luty 2026. Drogie koziorożce, rozłożymy krzyż celtycki, który pokaże nam energię lutego dla Was, a potem będziemy interpretować obszarami to, co do nas przychodzi. Popatrzymy na Wasze życie zawodowe, na miłość, na zdrowie. Zobaczymy, czy przyjdą jeszcze jakieś komunikaty od moich przewodników. I już patrzymy, co dla Was, drogie koziorożce. Zaczynamy standardowo od energii miesiąca. No popatrzcie się, słońce. No czy można piękniej zacząć rozkład? <laughs> Super. Zaczynamy od słońca, a w przecięciu, w wyzwaniu arcykapłanka. Ktoś tu musi zaufać własnej intuicji. Zobaczmy, co w świadomości. Ósemka kielichów. A co w fundamencie? Pięknie, paź kielichów. Co odchodzi do przyszłości? Dziesiątka kielichów. Zobaczmy na najbliższą przyszłość. Giermek monet. Dwóch paziów, dwóch giermków. Jak Wy mi się pokazujecie. Karta głupca. Pięknie. Tu jest bardzo dużo o nowym początku, o odejściu od tego, co już Wam nie służy. Otoczenie. Piątka kielichów. Zobaczmy na nadzieję. Karta kochanków. I potencjał miesiąca. Karta zodiakalnej panny, bliźniąt, pustelnik. Dobra, ja sobie na tego pustelnika jeszcze jedną kartę wezmę. Ok. Kolejna karta o zostawieniu czegoś, szóstka mieczy. Zerknę tylko, czy to widać. I już rozmawiamy, drogie koziorożce. Zacznijmy od energii miesiąca, bo energia pokazuje się pięknie. Dla wielu z Was będzie to bardzo pozytywny, spokojny miesiąc, gdzie dosłownie zaświeci dla Was słońce. Ale dla części z Was, pamiętajcie, jest to odczyt kolektywny, dlatego przekazuję wielotorowo informację. Luty przyniesie Wam jasność i taką świadomość prawdy. Coś będzie wychodzić na światło dzienne i będziecie widzieć coś dużo, dużo wyraźniej. Miesiąc uczciwości w spojrzeniu na siebie, na swoje wybory, na Wasze otoczenie. W wyzwaniu jest arcykapłanka, czyli Waszym wyzwaniem będzie zaufanie intuicji, nie tylko faktom. I Wy, drogie koziorożce, możecie widzieć teraz wszystko przeraźliwie jasno i będziecie dokładnie wiedzieć, czego chcecie, czego nie chcecie, co trzeba zostawić. Bo w świadomości jest ósemka kielichów, więc na poziomie świadomym pojawi się bardzo ważna decyzja, aby odejść od czegoś, co emocjonalnie Cię wyczerpało albo się wypaliło. I Wy już wiecie, drogie koziorożce, że nie możecie iść dalej tą samą drogą. To nie jest ucieczka, to jest po prostu wybór, który będzie dla Was, tak słyszę, jasny jak słońce. Coś, co czekało, coś, co odkładaliście, teraz będzie bardzo jasne jak słońce, bo w fundamencie jest giermek kielichów, czyli nowe uczucie, taki impuls emocjonalny, który dopiero jest w zarodku, kształtuje się, ale jest ważne. I ten fundament to będzie też Wasza szczerość. Tutaj jest karta, słuchajcie, też karta Słońca i giermka kielichów to jest karta wewnętrznego dziecka. Więc coś będziecie nazywać i będziecie próbować wrócić do podstaw. To może być też praca z wewnętrznym dzieckiem, albo w końcu uświadomicie sobie, jak ważna jest też radość i nakarmienie siebie. Przede wszystkim, bo jeżeli Wy nie macie pełnego kubeczka, to nie jesteście w stanie się podzielić, tak? Ja zawsze mówię, no fajnie, chcesz pomagać, chcesz na przykład finansowo kogoś wspierać, ale jeżeli nie zarabiasz odpowiedniej ilości pieniędzy, to jak chcesz wspierać kogoś drugiego finansowo? Najpierw trzeba u siebie napełnić, czy to emocjonalnie, czy to monety, nieważne jakiego obszaru życia to dotyka, ale najpierw wy musicie mieć pełno, a dopiero potem możecie się dzielić z innymi ludźmi. W przeszłości jest spełnienie związane z rodziną, z relacją, z wizją szczęścia, coś, co mogło wydawać się w cudzysłowie idealne, albo miało takie ambicje, żeby stać się idealne, przestaje odpowiadać temu, kim jesteś dziś. Tak to słyszę i zaraz się dowiemy na ten temat więcej. W bliskiej przyszłości giermek monet, czyli nowy, ale znaczący, realny krok. Mogą to być plany nauki, nowego kierunku. Tutaj sprawy materialne będziecie rozwijać bez presji, ale będziecie już wiedzieć, w którym kierunku chcecie iść. I macie tą otwartość na nowe wyzwania, na nowy początek, nawet jeżeli, drogie koziorożce, nie ma w tym wszystkim solidności, nie ma gwarancji. To jest bardzo nietypowe dla waszego znaku, ale widać konieczne. Głupiec mówi, nie wiem wszystkiego, ale i tak zrobię ten pierwszy krok, trochę jak tutaj z giermkami. Oni mają duże zaufanie, ocierają się o naiwność, ale idą, idą i działają.
Otoczenie może być, słuchajcie, trudne w lutym, bo będzie się trzymać starych rozczarowań, będzie utykać gdzieś w przeszłości. Koziorożec, możesz mieć poczucie, że nie wszyscy w Twoim otoczeniu są gotowi pójść dalej. I no cóż, no nie każdy etap przejdziecie razem z Waszymi bliskimi, z Waszą rodziną. Może się też okazać, że będą jakieś zmiany dotyczące rodziny. Tak to odczytuję. Zaraz wrócę do tego tematu. Nadzieje i obawy. Boicie się podjąć pewne decyzje, które wynikają z serca, boicie się konsekwencji, boicie się tego ruchu w zaufaniu. Luty postawi Wam pytanie, czy wybierasz w zgodzie ze sobą, nawet jeżeli to totalnie zmieni układ sił, zostawiasz to, co nie jest Twoje, czy trzymasz się ustalonego status quo. Potencjałem miesiąca jest pustelnik i szóstka mieczy, czyli potencjałem jest przejście i mądra decyzja w kierunku uspokojenia jakiegoś aspektu Waszego życia. Pustelnik daje Wam mądrość, wraz z kapłanką to intuicyjne prowadzenie i szóstka mieczy mówi, że wyjście z trudnej przestrzeni mentalnej, emocjonalnej nie musi odbywać się z dramatem. Może to być bezpieczne przejście. Jak to się przekłada na obszary Waszego życia? Zawodowo będziecie myśleć bardzo dużo na temat zmiany kierunku podejścia, nowy kierunek nauki, nowe umiejętności, inny model pracy, mniejszy projekt, który z czasem może urosnąć. I będzie Wam zależało na tym, słyszę, żeby zredukować presję, która dotyczy Waszej pracy. Jeżeli chodzi o relacje i osoby w związkach, te dwie karty pokazują o tym, że czas na poważną rozmowę i decyzję. Albo ta relacja wejdzie na autentyczny poziom, albo pojawi się potrzeba odejścia od starego schematu, bo prawda będzie dla Was ważniejsza niż utrzymanie formy, utrzymanie status quo. Jeżeli jesteście singlami, to karta głupca i tutaj paź kielichów pokazują nowy impuls, ale bez pośpiechu. To będzie taki miesiąc, <clears throat> przepraszam, otwarcia, ale nie deklaracji. Pozwól, aby sprawy rozwijały się naturalnie. Macie tutaj szansę na poznanie nowych osób, ale to wszystko będzie takie, wiecie, świeże. Nie będzie wiadomo, czy umówicie się na drugą kawę, czy będzie druga randka. Tego typu sytuacje. Spokojnie, powoli, niech to wszystko płynie z Waszego serca.
Jeżeli chodzi o zdrowie, to jest potrzeba ewidentnie zostawienia jakiegoś nawyku, nałogu, czegoś, co robicie, być może nawet podświadomie, co może obniżać jakość Waszego życia. Słuchajcie, to nie od razu jest ogromny nałóg, ale no na przykład deprawacja snu może być, tak? Nie dajecie sobie odpowiedniej ilości snu na regenerację, na odpoczynek. A odpoczynek psychiczny i dystans emocjonalny będzie Wam bardzo, bardzo potrzebny. Uważajcie też na emocje, które mogą Wam towarzyszyć, zwłaszcza takie trudne wracanie do trudnych sytuacji, rozmów, tego, co się wydarzyło w Waszym życiu. To Was może po prostu obciążać. No i czas, drogie koziorożce, też zrobić zaległe badania, które wiszą nad głowami niektórych osób. Kochani, dobra, no to karta wyroczni jeszcze, nieznana ścieżka, moja talia kart. Zobaczmy, co na podsumowanie tego przesłania dla Was przyjdzie. Zobaczmy, co dla koziorożców. Kochani, zapraszam do subskrypcji, zostańcie ze mną na dłużej, komentowania, jak rozkład z Wami rezonuje i już patrzymy. Poza strachem. Ta karta przypomina Tobie, że strach, ja nie mówię o sytuacjach zagrożenia, że widzicie, że zaraz rower na Was wjedzie albo cośkolwiek innego i odskakujecie, bo to jest właściwy stresor, który Wam pozwala zareagować niemal automatycznie. Tylko mówię o takim strachu, który rodzi się w głowie i Was paraliżuje. Pamiętaj, że strach jest iluzją umysłu i możesz wyjść poza niego i robić pewne rzeczy z odwagą, mając ten strach z tyłu głowy. Przyjmij nieznane, przyjmij możliwości, które leżą poza strefą Twojego komfortu i pamiętaj, że strach w większości przypadków jest mentalnym programem, który ma Cię zatrzymać w miejscu, a Ty potrzebujesz dobrych decyzji, mądrych decyzji, bo w tym miesiącu widzisz wszystko jaśniej. Życzę Wam wspaniałych tygodni, wspaniałego miesiąca. Zostańcie ze mną na dłużej. Zapraszam po więcej i do zobaczenia.
Had me in your possession. Had you swimming inside my affection. But with you, I came second. So I cut off the connection. And now you're calling me, holding your heart there inside your hands. You Say I'm where you wanna be, but you're out of chances. No, you don't get to come back. Crying over the love that you had. Maybe nice try, maybe next time you'll hold on to what you have. No, you don't get to show up. Teary-eyed saying I'm all you want. Maybe nice try, maybe next time you won't sleep on a good love. Keep on talking, but I'm already gone. You had your shot, but you went about it all wrong. Tried to pull you in close, eyes were locked on.